Ty pało elektryczna, ty cembale, ty prądowy. Co,
Panie doktorze, panie doktorze, nie tak wulgarnie.
co nie wulgarnie, co nie wulgarnie, siostra mi tu mówi, dwudziesty pierwszy wiek, elektronika, internety, a to siadło wszystko.
Pan doktor się niepotrzebnie denerwuje.
Ale niech cholera bierze, bo to przecież miało działać. Ile pieniędzy na to poszło? Ile ja musiałem żyrantów zebrać?
Ale ile zaoszczędziło, panie doktor?
Nic nie zaoszczędziło, to jest trup. Ja tu mam bardzo ważne rzeczy. Ten dysk pewnie mu twardy szlak trafił, albo i coś gorzej.
Ale spokojnie, panie doktorze, trzeba to...
Spokojnie. Kto mi to teraz odpłaci, ten czas stracony i pieniądze? Wszystko, wszystko muszę ręcznie teraz.
Ale co ręcznie, ale co, co ręcznie?
Co ręcznie? To, co robiłem w komputerze, muszę teraz wszystko ręcznie. Cholera by to wzięła.